Cześć, witam was bardzo serdecznie. Oni naprawdę mają nas, przepraszam za to stwierdzenie, za to słowo, za frajerów. Oni naprawdę mają nas za frajerów, bo jak inaczej można wytłumaczyć sytuację, że pan Obajtek da Polakom rabat na paliwo, oczywiście nie wszystkim, tylko tym, którzy mają kartę, jakąś tam aplikację, przez dwa miesiące, uwaga, trzydzieści groszy. Przecież to jest policzek wymierzony, to jest brak szacunku. Ja nawet bym po te trzydzieści groszy nie poszedł. Po prostu olałbym to szerokim łukiem i uciekał. Po prostu uciekał jak najdalej. Jaką bezczelność trzeba mieć, żeby trzydzieści groszy Polakom rzucić, taki ochłap, zwyczajny ochłap, po prostu to ta, takie okruszki ze stołu. No ludzie, na litość boską, jak tak można? Ja rozumiem złotówkę, dwa, ale trzydzieści groszy. I teraz wyobraźcie sobie sytuację, bo na razie tam tego podatku jeszcze nie ma, nie? Ale jak już ten podatek wróci, no to wtedy na przykład Polak, pan Kowalski czy pan Nowak, pani Kowalska albo pani Nowak nie zapłacą osiem dziewięćdziesiąt, tylko uwaga, zapłacą osiem sześćdziesiąt. Ja pamiętam czas. Pamiętam takie czasy. To już była zamierzchła przeszłość, to już jest lata świetne, oczywiście tak w przenośni, kiedy paliwo przekroczyło pięć złotych. Polacy byli niezadowoleni, okazywali to niezadowolenie. Uwaga, dzisiaj paliwo już spokojnie na luzie osiem złotych. Polacy śpią. Jest dobrze. A wiecie dlaczego? Ano dlatego, że Morawiecki powiedział, że tam jakiś inny ktoś tam, jakiś szeregowy deputowany ktoś, że to jest wina zawieruchy wschodniej. No i w ten oto sposób Polacy sobie myślą, no dobra, skoro to jest wina zawieruchy wschodniej, no to możemy płacić dziesięć. To jest brak szacunku, to nawet tego nie da się skomentować. Ja wam powiem, ile obecnie paliwo kosztuje we Francji. Obecnie. Tutaj widzicie na swoich ekranach, ile kosztuje paliwo we Francji. Zobaczcie, to było dzisiaj. To było dzisiaj zrobione. Ono podrożało, ale ono oscyluje tam w grani- na pograniczu euro dziewięćdziesiąt, no tak dwa euro, ale sporo jest poniżej dwóch euro, czyli dwa euro. Teraz jest złoty słaby, bo jest słaby, po prostu złotówka jest słaba, jest to bardzo słaba waluta i nawet dzisiaj my płacimy niewiele mniej, a ile my zarabiamy, a ile zarabiają Francuzi, Niemcy, ale później taki Morawiecki wyjdzie i powie tak, słuchajcie, paliwo w Polsce jest tańsze niż na zachodzie. No faktycznie, gdyby to przeliczyć, to okej, ale ile my zarabiamy, a ile zarabiają oni?
Nasi emeryci mają tysiąc dwieście złotych emerytury, to jest bezczelność, to jest wstyd. Ja bym chciał, żeby ci politycy mieli tysiąc dwieście emerytury i żeby mieli najniższą krajową i żeby płacili za to paliwo tyle, bo oni mają karty i oni nic nie płacą. Oni nie płacą ani grosza za paliwo, więc oni mogą sobie podnosić, ile im się podoba. I bezczelnie trzydzieści groszy, po prostu kupił Polaków za trzydzieści groszy, trzydzieści groszy, tyle jesteśmy warci dla nich, trzydzieści groszy. Za tyle można kupić jednego Polaka. Za trzydzieści groszy. Ile to jest euro? Ile to jest centów, eurocentów? Ile? Tutaj widzicie sobie na waszych ekranach to, co pan Obajtek powiedział na swoim Twitterku. Od poniedziałku do końca wakacji obecni i nowi klienci z aplikacją Witaj uzyskają rabat trzydzieści groszy minus, czyli mniej zapłacą na benzynę i olej napędowy, czyli na dieselka. Rabat dotyczy stu pięćdziesięciu litrów miesięcznie. I to będzie tak wyglądało, że trzy razy po pięćdziesiąt litrów maksymalnie możemy zatankować, czyli jak jest pięćdziesiąt litrów, no to przeliczmy sobie, ile to będzie. Na dziesięciu litrach będą to trzy złote, a na pięćdziesięciu litrach będą to piętnaście złotych. Zapłacimy piętnaście złotych. Czyli nie zapłacimy tam pięćset złotych, tylko zapłacimy czterysta osiemdziesiąt pięć złotych. A ci, którzy mają jakąś tam kartę, zapłacą minus czterdzieści. A później pan Obajtek, e, napisał takie zdanie dosyć idiotyczne: w ramach mechanizmów rynkowych robimy wszystko, by w trudnym dla całej Europy momencie paliwo w Polsce było możliwie najtańsze. Nie, bo tam jest to paliwo tańsze, to raz. Dwa, to baryłka ropy naftowej kosztuje mniej niż kiedyś. I kiedyś to paliwo było tańsze. Wy po prostu macie prowizję, marżę, nakładacie i ci inni na innych stacjach też mają tę marżę, bo to wy ich zaopatrujecie. Wy. I to od was zależy, ile paliwo będzie kosztowało na wszystkich stacjach w Polsce. Bo jeśli w Niemczech kosztuje dwa euro, we Francji kosztuje dwa euro, podrożało owszem, ale u nas kosztuje już prawie dwa euro. A jak dojdzie jeszcze ten V A T, prawie dwa euro, to już będą dwa euro. Naprawdę, w Polsce, gdzie ludzie głodują, po prostu trzysta euro emerytura, pięćset euro najniższa krajowa. Jak tutaj żyć? Później wychodzi taki, wylezie taki jeden z drugim i będzie opowiadał swoje farmazony, jakieś brednie, herezje, jakieś kocopały. Ludzie, przecież nawet nie wiadomo, jak to nazwać. To już nawet nie wiadomo, jak to nazwać. Zacytuję wam Business Insider. Daniel Obajtek, będzie rabat na paliwo. Nie każdy jednak skorzysta, czyli nie każdy, uwaga. Będzie rabat w wysokości trzydziestu groszy na litrze paliwa dla właścicieli aplikacji kart lojalnościowych Witaj, powiedział prezes Obajtek. Obniżka ma obowiązywać przez dwa miesiące, no wakacyjne. Jak podkreślił Obajtek, użytkownicy aplikacji Witaj Witaj, jak to tak napisane, przez V, będą mogli skorzystać z promocji już od poniedziałku dwudziestego siódmego czerwca. Właściciele kart Witaj będą mogli z niej skorzystać od pierwszego lipca. Orlen zaznaczył, że obniżka będzie większa dla klientów programu Witaj, posiadających jednocześnie kartę dużej rodziny. Wtedy obniżka w ramach promocji będzie wynosić czterdzieści groszy. To jest ta karta, nie? Czyli tak, rodzina pojedzie na wakacje, nie zapłaci już dziewięćset pięćdziesiąt złotych, tylko zapłaci dziewięćset trzydzieści złotych. Nie? Taki przykład po prostu, taki głupi przykład, głupi przykład, że tak naprawdę w żaden sposób nie pomożecie Polakom dając trzydzieści groszy, wy byście pomogli, gdyby to paliwo kosztowało poniżej pięciu złotych. I to paliwo powinno tyle kosztować, patrząc na zarobki, patrząc na koszt życia, gdzie chleb jesienią może kosztować, dzisiaj gdzieś tam się coś pojawiło, trzydzieści złotych. Prognozują piekarze. Firmy, które ten chleb robią, zakłady, piekarnie. Oni tak dzisiaj powiedzieli, gdzieś tam usłyszałem. I ten chleb będzie drogi, dziesięć złotych minimum, czyli litr paliwa, dyszkę, chlebek, dyszkę, a go jedna godzina w pracy, <laughs> piętnaście złotych, po prostu paranoja. Za jedną godzinę pracy nawet chleba i litra paliwa nie kupimy. I oni cały czas opowiadają swoje herezje, te farmazony, kocopały, że tam tańsze niż w Niemczech, że tańsze niż we Francji. Owszem, jak sobie przeliczycie, a gdyby euro było słabsze, to jeszcze gorzej byliście, byście na tym wyszli. Bylibyście pośmiewiskiem. Już jesteście pośmiewiskiem. To, o czym mówiłem, baryłka ropy kosztuje nie tak dużo, by paliwo w Polsce kosztowało dziewięć złotych. A ono już tak dobija, dobija. Było pięć, było oburzenie społeczne. Jest dziewięć, nie ma oburzenia społecznego. Czy my zarabiamy dwa razy więcej? Nie. Czy my płacimy w sklepach mniej? Nie, płacimy więcej. Wszystko podrożało, koszt życia podrożał, ja myślę, sto złotych. W porównaniu do tego, co było trzy lata temu, sto złotych. Znaczy sto złotych, co ja mówię? sto procent. sto procent, czyli kiedyś wydaliśmy dwieście złotych za koszyk i teraz te same produkty wydajemy czterysta złotych. Jestem przekonany, że to życie tak podrożało. Kiedyś masło pięć, teraz osiem. Kiedyś jakiś sok trzy, teraz pięć albo sześć. Niektóre produkty sto procent, niektóre pięćdziesiąt procent, inne sto pięćdziesiąt procent, średnia sto procent. I później wyjdzie taki Obajtek i rzuci trzydzieści groszy. trzydzieści groszy. Uwaga, z kartą czterdzieści. Przy... To ile to jest? To nawet to, chociażby te dziesięć procent dali, nie? To tam z dziewięciu byłoby dziewięćdziesiąt groszy. A oni nam dali trzy procent. trzy trzy i pół. Tyle jesteśmy warci, tyle obniżyli. Taka obniżka. Napiszcie, co o tym sądzicie. Naprawdę nie tankować. Ja wiem, że trzeba jeździć. Ja wiem, ale tankować, nie wiem. Wkrótce będzie tak, że to oni powiedzą, że tam Niemcy przyjeżdżają do Polski tankować, nie? A czepiali się Węgrów, że Węgry, Węgrzy, że na Węgrzech można było, że Węgrzy mogli kupić taniej niż obcokrajowcy. Wy byście nigdy tego nie wprowadzili, wręcz odwrotnie. Czyli to, co powiedziałem przed chwilą, że nie tankować, na pewno nie na Orlenie. Na pewno. Moja noga nie postąpi. Wiecie dlaczego? Dlatego, że oni prosto w oczy po prostu śmieją się z nas. Plują nam w twarz, prosto w oczy. To tak prosto, konkretnie, trzydzieści groszy. To jest bezczelne. Tego nawet nie da się opisać. O tym nawet nie da się mówić normalnie, bo jak to komentować? trzydzieści procent, trzydzieści groszy, trzydzieści procent. Gdyby obniżyli paliwo o dziesięć eurocentów w Niemczech, to by Niemcy się wyśmiali. Oni by po prostu poszli na tę stację i by wywrócili do góry nogami. O Francuzach nie wspominam, bo tam podwyższyli w dwa tysiące osiemnastym roku o dziesięć eurocentów, czy o dwadzieścia. I co tam się działo? A tutaj chrapią, chrapanie jest ostre, śpią, a sen jest zimowy, sen zimowy, totalne spanie. Dobra, trzymajcie się bardzo cieplutko, pozdrawiam was bardzo serdecznie i do usłyszenia, cześć, pa pa.